Kim jest Illidan Stormrage? No więc jak cofniemy się w uniwersum Warcrafta o ponad 10 tysięcy lat, to jest do momentu, w którym jeszcze był jeden kontynent, Kalimdor, i na samym środku była Studnia Wieczności i wszędzie były elfy, trolle albo inne cuda na kiju. No to Illidan jest młodym, sympatycznym, nocnym elfem, który ma wielki talent do magii, ale nie do tej hipisowskiej, druidycznej magii, jak jego brat Malfurion, tylko do takiej właściwej. Ma też bursztynowe oczy, co oznacza dobry omen i wielkie rzeczy, które będą przed taką jednostką stały. Nie przyzwyczajam się za bardzo do jego oczu, można się domyślać. Ma też wielką ochotę do szarpania jak Reksio szynkę Tyrandy, tyle tylko, że Tyranda jest jego szwagierką, więc no, jest w ciężkim friendzone. Ale ma też silną potrzebę wykazania się. 10 tysięcy lat temu następuje wojna starożytnych. Płonący Legion wylewa się ze studni wieczności. Sargeras, szef całego tego cyrku, robi burdę. To w tym momencie Illidan dojdzie do przekonania, że demony są tak wielkim zagrożeniem, że każda ofiara jest dopuszczalna, jeżeli chodzi o walkę i pokonanie Płonącego Legionu, więc postanowi zacząć od siebie i pójdzie do demonów i powie, że w sumie to on teraz chciałby z nimi, bo one są takie fajne i silne i w ogóle może dałoby radę uszknąć troszkę tej mocy. No i Sargeras nawet spełnia mu to życzenie, w sensie wypala mu oczy, obdarza go odrobiną magii Płonącego Legionu. Po czym Illidan postanawia zdradzić drugi raz, wrócić do swoich ziomków i powiedzieć: haha, to było wszystko częścią planu. Nie można zaprzeczyć, że przydał się w czasie wojny starożytnych, pokonał też takiego demona slash pitlorda jak Azzinoth i od niego będzie miał te swoje ikoniczne Warglaives, czy też glewie. W każdym razie jak już studnię wieczności szlag trafił i kontynenty się rozpadły, no to Illidan wpada jeszcze na jeden genialny pomysł, że odtworzymy sobie studnię wieczności, taką, wiecie, w sumie mikrowersję, bo dam radę to zrobić. I tutaj jakby nocne elfy, ponieważ są hipokrytami, rysują granice i mówią nie, lądujesz w pierdlu i pod górą Hyjal i będziesz tam siedział do odwołania. Domyślnie wiecznie. Mija 10 tysięcy lat, jesteśmy już w fabule Warcrafta 3. Tyranda se przypomina, bo jest nowa inwazja Płonącego Legionu, że kiedyś to w sumie był taki koleś, co im pomagał i nawet się przydał i może byśmy skorzystali z jego pomocy znowu, tylko to jakby wsadziliśmy go do pierdla bezterminowo. Chociaż Malfurion jest bardzo sceptyczny, no to najedzie do tego więzienia i uwalnia Illidana. Oczywiście, ponieważ to jest ona, no to Illidan no nie odmówi, prawda? Ale też od razu wchodzi w tryb zdobywania więcej mocy, więc jak spotyka gdzieś tam w przelocie Arthasa, no i ten mu mówi o artefakcie, który jest czaszką Gul'dana, tego Gul'dana, czarnoksiężnika z filmu Warcraft, tylko on umarł w Warcrafcie 2. No to jasne, że Illidan pierwsze co robi, to odnajduje czaszkę Gul'dana, wchłania jej moc, no i wtedy już ma tą taką formę ze skrzydełkami, kopytkami, rogami, w ogóle wypas, nie? To już tak będzie mniej więcej wyglądał do końca tej całej opowieści. W Warcrafcie 3 teoretycznie inwazja zostaje pokonana razem z Archimondem, ale w dodatku The Frozen Throne okazuje się, że no, Płonący Legion zawsze wraca terefere, natomiast Illidan postanawia się skumać z jednym z kolesi z Płonącego Legionu, tym razem Kil'jaedenem, chociaż będę poprawiany, żeby nazywać go Kiliadenem, jak chcecie. Ten w każdym razie każe mu zatłuc Arthasa Menethila, zanim on osiągnie w Northrend możliwość usiąścia na lodowym tronie i zostania królem Liszem. Biorąc pod uwagę, że najbardziej powszechną wiedzą na temat Arthasa jest to, że został królem Liszem, no to możecie się domyślać, że Illidanowi nie poszło najlepiej. W zasadzie został prawie że śmiertelnie raniony przez Arthasa tuż pod samą Icecrown Citadel i następnie zgarnięty przez swoich nowych kolegów, szefa Blood Elfów Kael'thasa i Lady Vashj od Nagów. Nagowie to są tacy trochę elfy, trochę ryboludzie. To są pozostałości tych elfów, co w sumie odpowiadają za wojnę starożytnych, a po rozpadnięciu się tego całego cyrku wylądowali pod wodą i uratowali ich starzy bogowie. To jest bardzo długa i skomplikowana historia. Po tej porażce Illidan ucieka do Outlands, czyli byłego Draenoru, i tam sobie przejmuje Black Temple i tam sobie robi bazę swoją operacyjną, gdzie zaczyna szkolić elfy różnego rodzaju na łowców demonów, czyli żeby wyglądali tak jak on. My w sumie jako gracze spotykamy go ponownie w dodatku Burning Crusade. No i to jest trochę dziwne, bo on do tego momentu był takim antybohaterem, kwestionowalne decyzje i tak dalej, natomiast w Burning Crusade jest takim straight up złoczyńcą. Stoi na skale, krzyczy dziwne rzeczy, trzeba go powstrzymać. Nie spodobało się to wielu fanom, mnie też nie. Natomiast formalnie rzecz biorąc został wtedy pokonany, wręcz zabity. Jego ciało razem z resztkami jego demonicznej duszy zostało przetransportowane w takim krysztale i sobie tam w skarbcu strażników gdzieś tam wisiało, bo nie wiadomo do końca, jak się to wszystko zachowa. Teoretycznie demony są nieśmiertelne, cholera wie. Tak obstawiałem, że go przywrócą w ogóle, że skoro dusze demonów, trzeba, żeby je tak permanentnie pokonać, to muszą być pokonane w Twisting Nether, czyli jakby innym miejscu w kosmosie, no to on po prostu sam z siebie wróci. Ale nie. Przeskakujemy do dodatku Legion i tu dzieją się takie rzeczy, że nagle grywalna jest rasa Demon Huntera. W retrospekcjach, jeżeli chodzi o te grywalne postacie Demon Hunterów, dowiadujemy się, że w tym Black Temple, w Burning Crusade, no to Illidan miał taki głębszy plan, bo chciał otworzyć jakiś portal tam do siedziby demonów, ale oczywiście mu nie wyszło, nikomu nie mógł powiedzieć, bo taki był zakonspirowany i schizofreniczny, że no nie powiedział, że to robi, więc dał się jakby nam graczom zatłuc. Więc mamy grywalnych Demon Hunterów, ale pojawia się też Gul'dan i postanawia zgarnąć ciało Illidana, żeby do tego ciała wsadzić duszę Sargerasa, czy esencję Sargerasa. I teraz ktoś może powiedzieć: hold up, czy ty nie powiedziałeś parę chwil temu, że w przeszłości Illidan wchłonął moc artefaktu, który był czaszką Gul'dana, bo Gul'dan był już martwy? Skąd tutaj Gul'dan? No więc mieć ciastko i zjeść ciastko. To jest Gul'dan z alternatywnej linii czasowej po dodatku Warlords of Draenor nam został. No w każdym razie no mamy kolejnego, no musimy z tym płynąć. Ostatecznie w finale rajdu Nighthold dzieją się takie rzeczy, które przypominają grę w trzy kubki, tylko pod jednym jest ciało Illidana, pod drugim dusza Illidana, pod trzecim dusza Sargerasa, czy esencja Sargerasa. W każdym razie efekt jest taki, że mamy działającego Illidana w jego własnym ciele, Ja się tam pogubiłem trochę po drodze, ale generalnie taki jest efekt. No i od tego momentu Illidan będzie nas jako graczy wspierał, jeżeli chodzi o walkę z demonami, otworzy nam portal do Argusa, bazy demonów, chociaż szczerze powiedziawszy nikt nie prosił o to, ale okej. Będzie też taki moment, w którym Xera, Prime Naaru, to są te takie istoty stworzone ze światła, co fanzolą czasami bez sensu i są mocno odklejone. No to ona twierdzi, że on jest jakimś wybrańcem, Terefere, chce go wypełnić światłem świętej magii, no ale generalnie on nie przyjmuje tego najlepiej, więc jak on się nie zgadza, a ona próbuje zrobić to na siłę, no to on sprzedaje jej strzała ze swoich promieni z oczu i ją zabija, co powoduje, że większość naszych sprzymierzeńców jest bardzo mocno zirytowana, ale w sumie ciężko nie przyznać mu racji, no jemu czasem peron odjeżdża, natomiast Xerze odjechał już dawno temu i jakby nikt go nie widział od lat. Po zakończeniu dodatku Legion oficjalna wersja wydarzeń jest taka, że pokonaliśmy Sargerasa, on jest uwięziony gdzieś tam w miejscu, w którym siedzą tytani, a Illidan został honorowym jego strażnikiem więziennym i gdzieś tam pewnie się nad nim znęca do dzisiaj, bo jakby ciężko o lepszy epilog. Natomiast biorąc pod uwagę, że jesteśmy w trakcie trylogii Duszy Świata i po drodze mamy Midnight, walkę światła z ciemnością, z pustką i na samym końcu mamy dodatek, który nazywa się The Last Titan, kimkolwiek będzie The Last Titan, no to stawiałbym pieniążki na to, że Illidan do nas wróci w jakiejś formie i coś jeszcze możemy w jego wykonaniu zobaczyć i pewnie będzie to kwestionowalne moralnie lub logicznie.